Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, Andrzej Duda skręca ponownie do koalicji, do próby nawiązania dalej relacji takich politycznych ze Sławomirem Mentzenem. Wiecie Państwo, Andrzej Duda już miał taki pomysł jeszcze na początku dwudziestego piątego roku i Andrzej Duda szedł w kierunku Konfederacji, w kierunku Sławomira Mentzena. Pamiętacie Państwo tę wizytę Sławomira Mentzena w Pałacu Prezydenckim? Już wtedy, kiedy oczywiście Sławomir Mentzen był kandydatem na prezydenta, do tego zbliżenia i do tego, do tego porozumienia parł pan Mastalerek i parł pan Łukasz Rzepecki. Zresztą pan Łukasz Rzepecki został członkiem Konfederacji. I wiecie Państwo, Andrzej Duda został odwiedziony od tego, bo po tym, kiedy była wizyta, został zaproszony pan Mentzen do kancelarii prezydenta, o ile się nie mylę, to było około chyba osiemnastego marca. I wtedy, pamiętacie, jak wyszedł Mentzen taki bardzo szczęśliwy, napompowany taką jakimś wspólnym projektem z prezydentem. Wtedy obraził panią redaktor Dobrosz-Oracz, kiedy no, wyraźnie powiedział, że jest głupia, bo tak, tak, tak to mniej więcej wyglądało. Pani redaktor po prostu zadawała pytanie o piątkę Mentzena słynną i zadawała pytanie, w jaki sposób pan Mentzen chciałby e, przeznaczyć więcej pieniędzy na zbrojenia, a przy okazji zmniejszyć podatki. No i to oczywiście on z taką wyższością powiedział, że ona nic nie rozumie i że nie będzie z nią dyskutował. No ale okazało się za chwilę, że Andrzej Duda zmienił front. Andrzej Duda zaprosił Nawrockiego, którego wcześniej lekko pomijał. Bo nie wiem, czy Państwo pamiętacie, że była taka sytuacja, kiedy Duda omawiał kandydatów na prezydenta i później wyjął tak, takim bardzo takim spektakularnym ruchem kopertę z kieszeni, mówi, a jeszcze doktor Karol Nawrocki. Wiedział, kto to jest Nawrocki, wiedział wszystko, chciał pokazać, że on najmniejszą wagę przywiązuje do tej kandydatury. I później się zmienił. Ale potem, kiedy E, widocznie na skutek różnego rodzaju zabiegów już zaprosił Nawrockiego ze samolotu i polecili razem do Rydzyka na, na, tą, na tą uroczystość, kiedy Tadeusz Rydzyk uhonorował Polaków pomagających podczas okupacji ludności żydowskiej Żydom. Lecili razem samolotem, później już zmieniła się zupełnie podejście Tadeusza Rydzyka do Nawrockiego, zaczął go wymieniać, zaczął go chwalić i to był ten moment. I wcześniej jednak Duda skłaniał się w kierunku Mentzena. Później e, zaczął popierać Nawrockiego. Takim kulminacyjnym momentem było to, kiedy Duda tak konspiracyjnie wystąpił e, w Łodzi, to znaczy cała, cała, całe przygotowania do tego, że Duda przyjedzie na kongres Nawrockiego do Łodzi, no i na kongres PiSu. Było to przygotowane w ten sposób, że według dziennikarzy nie wiedział o tym ani pan Mastalerek, ani inni ludzie z kancelarii prezydenta. Duda przyjechał i zrobił coś, czego nie zrobił żaden prezydent wcześniej. To znaczy nas poparł jednego partyjnego kandydata. Zrobił mu Nawrockiemu łaskę, tak to określę. Zrobił łaskę Jarosławowi Kaczyńskiemu. Zrobił łaskę mm, całemu PiSowi. Pomimo tego, że no, był traktowany różnie. Naprawdę był traktowany różnie. Jarosław Kaczyński miał pretensje do, miał pretensje do Dudy o to, że jego relacje z, z panią Martą Kaczyńską były takie nieklarowne, niejasne. Pokazywano to już był, były różnego rodzaju zdjęcia i, i, i filmy, kiedy pani Marta Kaczyńska nie chce podać ręki Dudzie. E, Dudzie podaje rękę przed kościołem Kaczyński w taki sposób niezwykle no, nieelegancki, uważający wręcz. I słuchajcie Państwo, Duda wystąpił w Łodzi, ponieważ Kaczyński jak zwykle wszystkim dawał zielone światło i Kaczyński gra w ten sposób, że Duda otrzymał sygnały, że Duda, że Duda może być kandydatem Kaczyńskiego na stanowisko premiera. Takim samym kandydatem miał być u Mentzena. I okazuje się, że u Kaczyńskiego już nie będzie na pewno. U Mentzena to się wszystko rozwiało. I Jest ta słynna wypowiedź Dudy. Pamiętacie Państwo, jest ta wypowiedź o tym, że, cytuję za Super Expressem, pan Adam Brzozowski. Andrzej Duda zapisał się w historii jako prezydent zależny od PiS, choć jego relacje z liderem partii Jarosławem Kaczyńskim były chłodne i napięte. Dziś uważa, że partia potrzebuje nowego lidera. Czy ludzie prawie osiemdziesięcioletni powinni decydować o wszystkim i o losach Polski? Mam poważne wątpliwości, mówi prezydent. To już się wydarzyło, ale szanowni Państwo, Andrzej Duda dalej jest bardzo sceptycznie nastawiony do Jarosława Kaczyńskiego. Otoczenie Jarosława Kaczyńskiego twierdzi, że Jarosław Kaczyński nawet mówi o nim Juda. Wiecie Państwo, to jest no coś ohydnego. Bo Jarosław Kaczyński już mówił takie ohydne rzeczy antysemickie o żonie pana ministra Sikorskiego. Śmiał się, mówi o matka Polka, prawda? Tutaj napisała, nawiązując do tego, że jest Żydówką. Wiecie, pani Agata Kornhauser-Duda też jest Żydówką. I u Kaczyńskiego ta wypowiedź pochodzi już z tych ostatniego czasu. Jest jak zwykle ohydna. Mam nadzieję, że nie powtórzy tego publicznie. Chyba tego nie zrobi, bo rozumie, jaki to ma wpływ chociażby na stosunek otoczenia prezydenta Trumpa, prezydenta Trumpa do Jarosława Kaczyńskiego. Już ma z tym duży problem. I Duda, udzielając wywiadu ostatnio, dużo mówił o relacjach z Kaczyńskim i mówił jeszcze tak. Już na początku pierwszej prezydentury Andrzeja Dudy pojawiły się różnice poglądów między nim a liderem partii rządzącej. W dwa tysiące siedemnastym roku prezydent zawetował, to jest część tego materiału z Super Expressu, zawetował dwie ustawy reformujące sądownictwo. O Krajowej Radzie Sądownictwa i Sądzie Najwyższym były fundamentem planu Kaczyńskiego. W efekcie Duda został oskarżony przez część obozu PiS o zdradę interesów partii. Nastąpiło też ochłodzenie relacji między nim a Jarosławem Kaczyńskim. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku szef gabinetu prezydenta Marcin Mastalerek ujawnił w T V N dwadzieścia cztery, że panowie rozmawiali, nie rozmawiali przez trzy lata. Sam Kaczyński kilka dni później stwierdził, że nawet dłużej, bo aż cztery lata. Radzimy sobie tutaj w Pałacu Prezydenckim, mamy tutaj swoich współpracowników, doradców. Urząd prezydenta ma to do siebie, że jest jednoosobowy. Tak Andrzej Duda skomentował w Polsat News chłodne kontakty z PiS, ale jeszcze nie było tak jak teraz. piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku były już prezydent wystąpił w podcaście Żurnalista, gdzie został zapytany, dlaczego w swojej biograficznej książce To ja mało miejsca poświęcił liderowi PiS. Bo mało było Jarosława Kaczyńskiego w tej prezydenturze, zwłaszcza w drugiej części, odpowiedział. Na pewno w samym PiS była bardzo duża grupa ludzi, która też nad tym pracowała po to, żeby pokazywać, że tylko pan prezes Jarosław Kaczyński rządzi w Polsce.
A inni nie mają nic do powiedzenia, dodał Andrzej Duda. Dlatego od dawna nie rozmawiał z prezesem PiS. Ja zaprosiłem Jarosława Kaczyńskiego w drugiej kadencji kilkakrotnie i nie skorzystał z zaproszenia. W związku z tym przestałem zapraszać, dodał prezydent. Andrzej Duda obwinia lidera PiS za brak zdolności do stworzenia rządu po wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Uważa, że potrzebne są zmiany pokoleniowe i świeższe spojrzenie, bo obecne podejście jest zbyt skostniałe i obciążone P R L-em. Czy ludzie prawie osiemdziesięcioletni powinni decydować o wszystkim i o losach Polski? Ja to mam, ja mam tu poważne wątpliwości. Politycy PiS nie mają wątpliwości, że bez Kaczyńskiego i Ziobry Andrzej Duda nie zostałby jednak głową państwa. Nie rozumieją krytyki Dudy pod adresem prezesa PiS. To nie, nie wszyscy, szanowni państwo. Gdyby nie prezes PiS i Zbigniew Ziobro, to Andrzej Duda nie byłby po prostu prezydentem. Największym błędem Dudy było blokowanie ustaw sądowych. Poza tym wszystkim, poza tym życzę wszystkim politykom takiej formy, w jakiej znajduje się prezes Kaczyński, skomentował Michał Wójcik, PiS, A B R, K S. E, wiecie Państwo, ten konflikt e, Dudy z Kaczyńskim e, nabiera na sile. Duda otwarcie zaatakował Kaczyńskiego, bo ten polityk jest, ten słowo o tym polityku osiemdziesięcioletnim mogło się dotyczyć tylko, tyczyć tylko Kaczyńskiego. Duda znowu chce się e, ukierunkować na Mentzena. Chce się dogadać z Mentzenem, bo uważa, że Mentzen nie ma ambicji zostania premierem. Mentzen chce mieć wpływ na, na przyszły rząd, który uważa, że będą mogli e, powołać z jakimś koalicjantem. I Duda uważa, że tym premierem mógłby być e, on. E, jest bardzo obrażony, że Jarosław Kaczyński wykorzystał go w tak niecny sposób w tej Łodzi. No i jak widzicie Państwo, już pod koniec prezydentury puszczał mu nerwy te słynne wypowiedzi o wieszaniu sędziów, czy te słynne ataki na Ukraińców zaraz po tym, kiedy otrzymał najwyższy medal od Ukrainy, czy te naprawdę niżej krytyki zachowania z naśladowaniem pana profesora Strzembosza. Teraz konflikt trwa. Duda coraz bardziej będzie atakował Jarosława Kaczyńskiego. Poczekamy na wyniki. Przyznam się Państwu, że jakoś nie martwię się tym. Z ciekawością oglądam, do czego ci panowie jeszcze dojdą. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.